Cuba Prestige Platinum to kolejne perfumy firmy Cuba Paris z serii Prestige. No musicie mi wybaczyć w tym nagraniu kiepski cień, ale nie mam po prostu możliwości zmienienia kątu, tak żeby to światło padało w nieco lepszy sposób, ale przecież nie to się liczy w recenzji perfum. Data powstania, znowu brak informacji, najstarszy wpis to 2016 rok, jaki znalazłem. Cena w okolicach 20 paru złotych, bliżej 30. Ja swój tester nabyłem pomiędzy 20 a 30 złotych i uważam to za taką w miarę rozsądną cenę, chociaż to też nie są kolejne perfumy z serii Cuba, które brałbym pod uwagę jako te ciekawsze. Myślę, że Cuba produkuje również ciekawsze perfumy, a już zwłaszcza do tych 30 paru złotych to też można wyrwać coś fajniejszego, ale nie to się dla nas liczy. Słuchajcie, unboxing jak w przypadku wszystkich Prestige. Jedyne co dla Was zrobię, to w zwykłej wersji Prestige, tej brązowej. Tam Wam nagram puszkę, ale naprawdę <laughs> mam je na szafie. Niektóre mam, niektóre nie, no bo tutaj w przypadku testeru też na przykład nie miałem. Same w sobie perfumy jak każda inna Cuba z serii Prestige, czyli plastikowa nakładka jako korek, imitująca skórę krokodyla, skórę aligatora. We wszystkich wyglądają dokładnie w ten sam sposób. Więc tutaj za wiele nie ma się co rozwodzić, odłożę ją na bok. Opakowanie również potrójne cygaro, szkło barwione na niebieski kolor, bardzo ładne. Może trochę go podniosę, to będziecie więcej widzieć. O, mniej więcej taki kolor ma w rzeczywistości. Trzy cygaro, to po środku jest największe. Pod spodem naklejeczka, która się słabo trzyma wraz z numerem batcha. Poczekajcie. Aha, od drugiej strony ją wam wziąłem, przepraszam. Proszę. Sama w sobie buteleczka jest absolutnie ok. Atomizer jak wszystkie z serii Cuba, z napisem Cuba od góry. Przekręcę Wam go. Muszę pamiętać, żeby nie szorować po stoliku. W środku szkło, tak jak mówiłem, jest barwione, przeźroczyste, dzięki czemu stale możemy kontrolować poziom naszych perfum. Żyłka, oj, przepraszam Was. Żyłka sięga, tak jak może widać, do samego rogu. Tutaj jedzie sobie po ściance, więc macie 100% pewność, że perfumy będą zużyte do końca. Sam w sobie zapach ciekawy, w stylu niebieski. Wszystkie niebieskie perfumy, jakie znalazłem, mają właśnie w tym sobie taką nutkę niebieskiego. Ja będę próbował odgadnąć, co to jest. Ale bez względu na to, jakie marki i jakiej klasy cenowej są te perfumy, to wszystkie te właśnie niebieskie mają w sobie tą taką niebieską nutę. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. A jak nie, to postaram się jakoś to opisać za chwilkę. Akordy, jakie znajdziemy na Fragrantice, to kwiatowy, cytrusowy, paczulowy, ziemisty, drzewny, lawendowy, mszany, świeży korzenny, aromatyczny oraz ciepły korzenny.
Poszczególne nuty to nuty głowy bergamotka, lawenda, serca to nuty kwiatowe, nuty bazy to paczula, mech dębowy. Z początku faktycznie czuć tą bergamotkę, daje miejsce lawendzie. Później w nuty serca zdecydowanie wchodzą te właśnie nuty kwiatowe. Ciężko jest opisać, jakie to są dokładnie kwiaty. Po prostu nuty kwiatowe jak bukiet kwiatów, połączone z paczulą i może lekką nutą mchu. Z akordów to, co Wam mogę powiedzieć, to na pewno zgadzam się z kwiatowy. Z początku cytrusowy i paczulowy, tak jak kwiatowy. Więc na początku cytrus, później kwiatowo-paczulowy, czy ziemisty, drzewny raczej nie, lawendowy też tak troszeczkę z początku będzie mieszany, no niby jest ten mech dębowy w składzie, ale nie czuję go tutaj jakoś mocno, jest gdzieś tam na dnie, więc z tym się zgodzę. Świeży korzenny raczej nie, aromatyczny tak, ciepły korzenny według mnie również nie. Podobne perfumy, jakie ludzie zaznaczają na Fragrantice, to jest Iceman Muglera i tego zapachu nie znam, więc się nie wypowiem. Kolejnym jest Bleu de Chanel i rozumiem, dlaczego ludzie go zaznaczają, ponieważ ta chmura tych wszystkich akordów skomponowana, tak jak po prostu wejdziemy w tą chmurę tego zapachu, faktycznie przypomina Bleu de Chanel. Nie jest to tak w 100% Bleu de Chanel, ale idzie właśnie tym tropem. Jakiś taki 70% zbliżenia jest, więc rozumiem, dlaczego ludzie zaznaczyli to Bleu de Chanel. Kolejne popularne to Versace Pour Homme. I z Versace Pour Homme też jest właśnie taki problem, że te akordy łącznie tworzą właśnie coś pomiędzy takim Bleu de Chanel a Versace Pour Homme. Trochę tego, trochę tamtego. Natomiast to nie są ani do końca jedne perfumy, ani do końca drugie. Na pewno nie starają się być klonami żadnych z tych obu perfum. Więc musicie sobie wyobrazić coś, co ma trochę z tego i trochę z tego. Co Wam mogę powiedzieć? Ocena samego w sobie zapachu. Słuchajcie, perfumy są delikatne. Czuć, że jest to właśnie ta kategoria blue, o której mówiłem. I według mnie ten zapach blue, on, nieważne czy mówimy tu o na przykład Isoloro La Nuit Blue Electric, czy tam Electric Blue, czy o wszelkich innych niebieskich perfumach, po prostu te Isoloro wąchałem niedawno, więc po prostu stąd to kojarzę. One wszystkie mają właśnie w sobie tą niebieską nutę i mnie się ona osobiście troszeczkę kojarzy jakby z męskimi żelami pod prysznic, może troszeczkę taki mydlany zapach. To nie jest absolutnie coś, co po prostu śmierdzi chemią, przysłowiowo mówiąc, tylko po prostu No właśnie ma taki zapach męskiego aromatu dodawanego do ówczesnych kosmetyków. Nie jest go oczywiście wiele, to jest takie nawiązanie, no ale idzie to mniej więcej właśnie w tę stronę. Nie zrażajcie się oczywiście takimi nutami, po prostu przetestujcie, zobaczcie, czy to dla Was, bo to, że perfumy pachną czymś niebieskim, wcale nie musi oznaczać, że to pachnie tanio czy kiczowato. Naprawdę weźcie sobie w drogerii ciekawsze perfumy, przetestujcie właśnie te o tych niebieskich nutach i zrozumiecie, że to wcale nie musi być tak, że szafka taty, tylko że współczesnego taty gdzieś z kosmetykami, tylko naprawdę ciekawy, interesujący zapach. No chociaż kiedyś przecież dla panów Drakkar Noir i czy tam Denim Black i tak dalej, te też były przecież interesujące perfumy, więc może po prostu zmieniło się pokolenie i my mężczyźni postrzegamy nieco inne nuty jako właśnie przestarzałe, a nieco inne jako takie współczesne. Może się okazać, że kolejne pokolenie przyjdzie i właśnie na te nasze niebieskie nuty będzie mówiło, że no pachnie jak szafka taty. <laughs> Niewykluczone. Ale tak właśnie z tym mi się to kojarzy. Takie mydlane, troszeczkę jak żel pod prysznic nuty. Słuchajcie, pół godziny na odległość ramion, gdzieś tak do tych pół godziny na odległość ramion. Świeżo rozpylony według mnie, albo nawet wąchając sam atomizer, no mnie osobiście podoba się bardziej niż już taki w trakcie swojej projekcji, po godzinie czy coś. Po prostu wolę taki świeży zapach tych perfum. Dla mnie na dłuższą metę ten zapach wydaje się być no, troszeczkę jakby nudny i no, lekko męczący. Na pewno nie wytrzymałbym chyba korzystając z niego dzień w dzień. Raz na jakiś czas ok, ale codziennie myślę, że jest on zbyt, zbyt taki męczący, przynajmniej dla mnie. Jest taki właśnie później kwiatowy i myślę, że właśnie ta nuta w połączeniu z tym niebieskim powoduje, że jest to taki zapach no właśnie troszeczkę właśnie taki męczący. Same perfumy pachną w okolicach 3 godzin, tak plus minus, może trochę więcej, może trochę mniej. I w komentarzach pod Cubą Winner jeden z użytkowników napisał, że on się nie zgadza, według niego Cuba Winner pachniała 8 godzin. I słuchajcie, to jest bardzo prawdopodobne, ponieważ perfumy w tej cenie, no obstawiam, że przede wszystkim kontrola jakości, jak i powtarzalność tych perfum może być dosyć umowna, to po pierwsze. Po drugie, różni dystrybutorzy, różne magazynowanie, nie wiadomo też ile te buteleczki tak przeleżały. No ja tutaj sobie mogę tylko sprawdzić numer batcha, ale to bym go musiał odkodowywać, ponieważ nie jest on w sposób zrozumiany stworzony. Trzeba byłoby go faktycznie odkodowywać. Więc musicie mieć też to na uwadze. Poza tym skóra, to gdzie nasze perfumy są przechowywane, no ja akurat wszystkie swoje trzymam w zamkniętych szafkach w temperaturze pokojowej.
Więc mają i zacienienie, i nie mają wahań temperatur. No ale właśnie, różnica też skóry, więc jest to bardzo prawdopodobne, że u Was te perfumy będą pachniały nawet dłużej, może u niektórych na nieszczęście krócej, ale te 3-3,5 godziny w moim przypadku mój batch wytrzymuje. Ocena ogólna. Słuchajcie, według mnie Cuba proponuje ciekawsze zapachy. Tym bardziej, jeżeli mamy dopłacić do tej wersji Prestige, która ma, może jest droższa, ale jest jej mniej, 90 ml zamiast 100 ml, bądź też nawet 130, jak są te wersje Magnum Cuby. Tam kojarzę, że Magnum jest na pewno w wersji Gold, jest w wersji Red, jest jeszcze którejś wersji, tylko słuchajcie, ja nie pamiętam, tam Cuba wypuszczała parę tych Magnumów, ale przede wszystkim Red i Gold to są takie klasyczne modele z tej serii Magnum. Możemy nabyć taniej, jest ich po prostu więcej od Cuby Prestige. Z Cuby Prestige polecam tamte trzy poprzednie zapachy, no przede wszystkim dwa, będę jeszcze o brązowym mówił. Ten Legacy złoty jest całkiem ok, ale tak jak mówię, takie rozrzedzone Gucci Guilty Pour Homme, nie w całości, ale w znacznym DNA. Black, który mnie osobiście bardzo przekonuje, no i jeszcze będzie brązowy, który nawiązuje do Muglera, bodajże Amena, o którym zrobię osobną recenzję, może jakoś w przyszłym tygodniu. Uważam osobiście, że te nie zasługują na jakieś większe uznanie. Oczywiście sprawdźcie je, przetestujcie, zobaczcie, bo to przecież kwestia indywidualnych preferencji, co kto z nas woli. Ja osobiście czułbym się z tym zapachem codziennie zbyt zmęczony. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie, może Wam się spodoba. Tak jak mówię, niebieskie nuty w połączeniu z kwiatami, troszeczkę lawendy, z początku bergamotki, no i całość kompozycji dopełnia gdzieś tam w tle paczula. Więc jeżeli to Wam pasuje, przetestujcie, sprawdźcie sobie i możecie być zadowoleni. Ja osobiście postawiłbym może też na inne Kuby, no ale z drugiej strony, no właśnie, te niecałe 30 zł. Jeżeli to dla Was nie jest duża kwota, to możecie sobie przetestować, sprawdzić, czy Wam te perfumy odpowiadają i jeżeli już, to nabyć buteleczkę. Ode mnie to tyle. Jak zwykle trzymajcie się i do następnego.